Wyszłam właśnie z kina, byłam na filmie Całe to piękno i krew, dokumencie Nan Goldin, która opowiedziała w nim historię kryzysu opioidowego przez jakby zarówno swój pryzmat i przez swoją sztukę, bo ona jest fotografką, ale też aktywistką. I przyznam, że trochę się też wzruszyłam. Cieszę się, że poszłam. To jest w kinie Muzeum II Wojny Światowej. O tej butelce gazowej, na kawę. No to co my w takim razie weźmiemy do naszych plecaków? Czekamy właśnie na nasz pociąg i jedziemy do Bielska i czeka nas długa podróż. Także będziemy o 12 dopiero.
9 godzin.
Nie 9, ale
8 godzin 40 minut.
<laughs> tak. Ja mam taki wielki plecak.
Waży na pewno ponad 10 kilo.
Będziemy o 12 dopiero w Bielsku.
Vicariously through a picture on the TV, blonde hair in the movies.
Zostało nam jeszcze ostatnie 20 minut jazdy. Czy ile?
Tak, 24 minuty dokładnie.
24 minuty jazdy i będziemy w Bielsku. A teraz za mną jest Pszczyno. Ja przyznam, że jestem trochę wymęczona podróżą, a ty?
Nie.
Jesteśmy u rodziców Michała i jakoś próbujemy się tutaj dzisiaj zorganizować z rzeczami, a ja jadę samochodem wysłać InPostem paczkę i dawno nie jechałam autem, więc mam nadzieję, że nie zapomniałam, jak to się robi. <laughs> Przyjechaliśmy właśnie z Michałem do kina w Żywcu, bo akurat tak się dzisiaj trafiło, że jest DKF i jest film, który chcieliśmy obejrzeć, Bestie. I idziemy. I to jest takie super kino studyjne, gdzie są dekoracje ceramiczne zaprojektowane przez Bolesława Książka z Łysej Góry. Bardzo je lubię. Fajny tu jest w ogóle klimat. Prawda?
Mhm, musisz pokazać z zewnątrz na pewno.
Kino Janosik, więc tutaj jest takie malowidło.
Grafiki, graffiti Janosik, ale super neon mają.
Kurde, nie widać tego napisu kino. O!
O, widać. Super ładne.
No akurat jest film. Patrz, jaki duży pomidor.
No, ogromny. Wow. Mogę?
Skoro jest tak dużo niejadalnych, to znaczy, że ktoś musiał wyzbierać te jadalne.
Pokazać tego jadalnego i zerwiemy takie, jeżeli znajdziemy. Tu wbiłem patyk.
Tu jest.
Właśnie wbiłem tu patyk i musisz szukać takiego w tym kolorze. Taki blado-zielony. I to jest gołąbek jadalny, bardzo dobry. I jeżeli znajdziemy takie tylko w dobrym stanie, to sobie weźmiemy. Tu jest drugi, ale on jest już za stary. Tak wygląda.
Jesteśmy właśnie w lesie z Michałem. Uznaliśmy, że przejdziemy się na spacer. I o, tu jest Michał, ale też taki chyba stary. I szukamy grzybów, ale nic nie ma, bo
Wszystkie są zjedzone.
pogoda nie dopisała za bardzo i było dość zimno ostatnio i też padał deszcz. Grzyby potrzebują również słońca do tego, żeby rosnąć, więc chociaż minęliśmy grzybiarzy i oni tam coś mieli, no więc...
Polujemy na zielone gołąbki, ale póki co wszystkie są stare, parchate.
Tutaj są chyba kurki. No, są tutaj kurki, Michał. Ej, ale ja nie wiem, czy to są te same. Są, tak?
Zidentyfikujemy w domu.
To jeszcze tu jest. Tutaj jest żabka.
Możesz to pokazać na filmie.
Co?
Że myślałeś, że to wyschnięty grzyb, a to było gniazdo os.
Ale wyschnięte.
Opustoszałe, tak.
No cóż, trochę się wystraszyłam.
Ale pokaż to gniazdo. Jeszcze nigdy nie widziałem, żebyś tak wysoko skakała.
<laughs> No widzisz. Instynkt przetrwania.
No zdecydowanie zadziałał. Jeszcze bym zobaczył, czy nie będzie panienek.
Tu nasze jajecznice z kurkami i z jajkami od kur, które tutaj są.
Tak, taki kręcący.
Co?
A to.
Ej, a tu są dwie pieczątki. Może są dwie różne. A ta druga? O, jest.
O, potrójna korona. Fajne, szkoda, że nie mamy książeczki. <laughs> Później jakby ją...
Bym tę kawę do słoika, ale wiesz co, Angelika?
Całe wypej. No.
Co? Nie wiemy, jaka jest pojemność?
Gdzie jest dripper?
Nie mów, że go nie wziąłeś.
No. Nie, nie ja go nie wziąłem, przepraszam, tylko mówiłem, żebyś go spakowała do plecaka.
Nie.
To pokawowane.
To czekaj.
Możemy przez chustę?
Z tego zrobimy dripper po prostu.
No.
No dobra.
No.
To wypij tę wodę.
No nie.
To było zbyt pięknie, żeby mogło być możliwe.
No. Ja myślałem, że go wzięłaś, wiesz?
Aha, fajnie było tutaj, dobra. Tu jest woda.
Sprawdzić? O. Patrz. Dalej mam mielić? Mogę jeszcze mielić?
Możesz to mieć
Aha,
Tylko żeby nie...
całe i...
dobra. Widziałeś przed chwilą.
Jesteśmy właśnie w górach, w Beskidach, na Magurce. W sensie jesteśmy blisko, to jest taka góra Magurka i się zatrzymaliśmy tutaj, żeby zrobić sobie kawę. No, ostatnio widzieliśmy się z Olą i z Kubą w Gdańsku, a teraz widzimy się tutaj, bo my jesteśmy u rodziców i oni też, więc zrobiliśmy sobie takie wyjście szybko w góry. I tak tu jest.
Jasne.
<clears throat> I podolewam
Proszę.
Ja mogę mało mieć.
najwyżej.
O, dobra. Ja mam ten dziurawy?
Nie, żaden nie jest dziurawy. Finalnie.
Dobra, Angelika.
No już ci dam, jeszcze nawet nie otworzę. A to jest Bielsko, wyprodukowany w Bielsku.
Ja zamówiłam zupę pomidorową i już dostałam jako pierwsza i będę jadła w schronisku. Smakuje ci zupa?
No spoko te kluski wyglądają.
Spoko, jest bardzo pomidorowa.
Zobacz, jaki to jest szyberdach, super.
No widzę właśnie, nagrywam z niego.
To
Stukło nam ostatnio 100 tysięcy przejechane tym autem. Zanim...
będzie koniec filmu.
Jestem już w domu i bardzo cieszę się, że udało nam się pojechać na południe do rodziców, bo jakiś taki ostatni czas w Gdańsku był dla mnie trudny. Czułam, że potrzebuję zmiany otoczenia i zmiany kontekstu, żeby zmienić swoje myślenie i może nastawienie i jakby chciałam zrobić coś nowego, coś innego w innym środowisku. I to się udało i ten tydzień spędzony na południu bardzo szybko minął, był też intensywny, ale cieszę się, że tak dużo czasu spędziłam w naturze. Często chodziliśmy z Michałem do lasu, zbieraliśmy grzyby, udało się też wyjść na Magurkę, więc miałam takie poczucie, że jakby jestem w jakimś takim ruchu i w każdym momencie mogę wejść do lasu. To było fajne też. Trochę sobie jakby w ogóle te problemy i te rzeczy, o których myślałam wcześniej, wyblakły. A myślę, że u mnie to jest taki <laughs> duży, jest to bardzo łatwy sposób na to, żeby właśnie wystarczy mi gdzieś pojechać i od razu zmienia mi się nastawienie, myślenie i zdaję sobie sprawę, że to, o czym się martwiłam, tak naprawdę nie było w tamtym momencie dużym problemem i cieszę się, bo wróciłam do domu z nową energią, z nowymi pomysłami i trochę jakby z takim nastawieniem już do działania, bo zaczął się nowy rok szkolny. <laughs> Ja w ogóle też mówię takim systemem, jakbym chodziła do szkoły, ale jest to jakieś dla mnie na pewno takie symboliczne, bo też zaczęłam prowadzić lekcje muzealne w Muzeum Narodowym w Gdańsku, ale też zaczęłam prowadzić korepetycje z historii sztuki, więc jakby te rzeczy takie edukacyjno-szkolne są mi teraz bliskie. Co jeszcze? Cieszę się, że trochę pojeździłam samochodem, bo nie jeżdżę, od kiedy rok temu zdałam prawo jazdy, to nie jeżdżę praktycznie w ogóle autem i bałam się wypożyczać Traficara, ale w końcu muszę to zrobić. Też podobno one są ubezpieczone, więc nie muszę się jakoś tak mega stresować i bać, że coś się stanie. Ale właśnie przez to, że na co dzień nie jeżdżę tym autem i też zdałam to prawo jazdy w Gdańsku za pierwszym razem, mając takie poczucie, że ja nie jeżdżę tak dobrze i muszę się jeszcze tego nauczyć, to z jednej strony fajnie, ale z drugiej czuję, że mam bardzo duże braki. No a właśnie jadąc na południe zawsze mam jakieś tam samochody do wyboru, więc jeździłam na przykład busem.
Ale też innymi samochodami. Najgorzej było z moją mamą, bo w trakcie ruszania jechałam z nią pierwszy raz i jakby tak pierwszy raz jechałam z nią sama, jej samochodem i wyjeżdżałyśmy z Biedronki i jakby tam był taki podjazd i ja ruszam, ale nie, jakby samochód nie stał tak nisko, więc jakby nie ruszałam z ręcznego, zresztą to nie była jakaś góra, więc normalnie zaczynam ruszać i ona mi zaciągnęła ręczny w trakcie ruszania i ja nie wiedziałam, <laughs> co się dzieje, byłam jakby zaszokowana, że ja tutaj naciskam sobie gaz i tak dalej, a tutaj jakby coś mnie blokuje. A więc totalnie jakby spanikowałam. Nacisnęłam też no, hamulec, jakby wyłączyłam samochód, wyszłam z tego auta, <laughs> obraziłam się, powiedziałam, że ja już nie jadę. No ale później, 2 dni później pojechałam tam innym samochodem z Michałem i odczarowałam ten urok, bo już normalnie ruszyłam bez problemu i się nie bałam tego miejsca. Ach, te samochody i prawo jazdy. Więc moim celem jest wypożyczenie sobie Traficara i pojechanie nim gdzieś, żeby jednak od czasu do czasu wsiadać w ten samochód, bo nie chciałabym zapomnieć tego, mimo że i tak już wiele rzeczy zapomniałam, ale no jednak dobrze jest jeździć, żeby się nie bać, żeby jakby ta psychologiczna bariera, żeby nie zrobić sobie takiej psychologicznej bariery. Okej, bardzo się cieszę, że oglądacie i do zobaczenia w następnym filmie, który postaram się, że już będzie w terminie i regularnie w przyszłym tygodniu. Dzięki, że oglądacie. Do zobaczenia. Pa!